Tak, doświadczenie nauczyło mnie, że jak mówimy o tej bitwie, to trzeba najpierw zbudować kontekst, dlatego że trafiają tutaj ludzie na ten wykład, którzy mają małą wiedzę na temat tego, co tu się wydarzyło, więc lepiej jakby e, dosyć szybko opowiedzieć taki szeroki obrazek, a później przejść już do konkretów.
Jest pozwolenie. Nie widać.
Ostatnie lata, właściwie zaczęliśmy ten, ten wieczór historyczny robić od dwa tysiące trzynastego roku, więc to jest jedenasty rok właściwie, z jednoroczną przerwą, bo miałem pogrzeb w rodzinie, po prostu nie dopisałem tutaj. Natomiast no właściwie przez dziesięć lat co roku odbywało się ten wykład historyczny i ostatnie lata to była analiza działania poszczególnych kompanii z brygady, pierwszej brygady imienia bohaterów Westerplatte. Zacznijmy od tego w ogóle, dlaczego działania na przyczółku magnuszewsko-wareckim miały miejsce, skąd to się wzięło. To był element e, operacji Bagration, którą zaprojektował generał Rokossowski. Ona została przyjęta przez Armię Radziecką i zaczęli ją realizować. No i właściwie ona doprowadziła do przełamania frontu niemieckiego i właściwie pościgu. Ten pościg trwał pięćset kilometrów. Nie? I co się dzieje po tych pięciuset kilometrach? Po prostu nie ma już siły ofensywnej, dlatego że bardzo się rozciągają linie zaopatrzenia. W związku z powyższym Niemcy decydują, że kolejną rubieżą, na której oni będą próbowali odtworzyć swoją obronę, to będzie linia Wisły. To jest jak zrozumiałe, no bo jakby trzeba tą rzekę w jakiś sposób pokonać i ona będzie naturalną przeszkodą. W związku z czym wycofują się za tą linię i tam odtwarzają, budują sobie jakąś, jakąś próbę obrony. No i jak widzicie, tu, w każdym razie mniej więcej ona tutaj się zatrzymuje, do Warszawy zatrzymuje się na linii Wisły, a tutaj w oparciu o różne przypadkowe punkty. Właściwie, jak widzicie, to nie jest na Narwi czy Bugu, tylko po prostu gdzieś tu linia się zatrzymała. W każdym razie doktryna właściwie wojenna ówczesna mówiła, że jeśli prowadzisz pościg za przeciwnikiem i dochodzisz do rzeki, to musisz zająć przyczółek po drugiej stronie rzeki. Dlaczego? Dlatego, że ta linia obrony, ona się utwardzi w jakiejś jednostce czasu i później, gdybyś stał przed rzeką, no to będziesz musiał wiele więcej jakby strat zaliczyć, żeby tą rzekę sforsować, nie? Bo, bo rzekę można pokonać właśnie w, na dwa rodzaje sposobów, czyli można ją po prostu przekroczyć jakby bez kontaktu z wrogiem, a jeśli to jest z, kontakt, z kontaktem z wrogiem, to jest tak zwane forsowanie i te straty są wielokrotnie większe. Więc teraz jak idziemy w pościgu, dochodzimy do rzeki, to szukamy miejsca, w której relatywnie łatwo nam będzie przeskoczyć na drugi brzeg rzeki i umocnić się na przyczółku, który będzie podstawą wyjściową do następnych działań taktycznych. I oni dokładnie tak robią, czyli ósma Armia Gwardii pod dowództwem generała Wasilija Czujkowa. Czujkow sobie autentycznie, sam osobiście przyjechał na brzeg Wisły z lorneteczką. Nie? Najpierw sobie na mapach rozpatrzył, gdzie to właściwie ma się ten, gdzie ma zajmować ten przyczółek. Przypominam, ósma Armia Gwardii.
No i powiedział, dobra, pierwszego sierpnia w tym miejscu, jakby świtem, bladym, jeszcze, jeszcze po ciemku, jeszcze we mgle nad rzeką, forsujemy, znaczy właściwie przeprawiamy się przez rzekę. To, czy to będzie forsowanie, to się okaże w trakcie. No i dobrze, i to zadanie zostało, dostały trzy korpusy, dwudziesty dziewiąty Korpus Gwardii, dwudziesty ósmy i czwarty Korpus Gwardii i przez pierwsze właściwie prawie dziesięć, wróć, może około siedmiu dni, to było relatywnie łatwo, dlatego że po drugiej stronie rzeki były małe jednostki właściwie takie wartownicze, które pilnowały tego rejonu. No ale w momencie, kiedy Niemcy zorientowali się, że, że ten przyczółek będzie zajmowany w tym konkretnym miejscu, no to zaczęli ściągać całe dywizje po to, żeby przyblokować, ewentualnie odciąć ten przyczółek od rzeki, od źródeł zaopatrzenia i zniszczyć w kotle te wojska, które się dostały do, do tego kotła. Nie? Jak widzimy, ósma Gwardii wydzieliła te trzy korpusy. Nas interesuje czwarty Korpus Gwardii pod dowództwem Wasilija Głazunowa. I tu jest Głazunow właśnie z jego zdjęcia z portalu e, Pamięć Narodu Rosyjskiego, czyli widzicie, piękny przystojniak, a tu jest dwadzieścia lat po wojnie na rocznicy bitwy. On został wtedy zaproszony i tutaj przy pomniku mauzoleum właśnie e, e, miał swój wykład, właściwie swój odczyt i się ten już trochę podstarzały, ale jeszcze medale na tej starej marynarce, wiecie, jakby gdzieś fajnie w ogóle, że zostali zaproszeni i że jakby uhonorowali. Tym bardziej, że wiecie, no wtedy walczyliśmy w ramię w ramię i trzeba było to, to docenić. To, co te dywizje, które ściągnęli Niemcy i które miały je blokować, bo tutaj na tej, tej mapce jest pokazane. Tu są dokładnie linie rozdzielenia pomiędzy korpusami, a po drugiej stronie mamy dwie głównie jednostki. Pier-, dziewiętnasta Dywizja Pancerna, która ma, rubież jej kończy się właściwie mniej więcej na, tutaj na Mariampolu, gdzieś w tym, w tym rejonie, i czterdziesta piąta Dywizja Grenadierów, Grenadierów? Tak, Grenadierów. I mamy dwie dywizje, które próbują przyblokować. Oczywiście w trakcie okazuje się, że one po jakimś czasie tracą swoją moc ofensywną, więc yy, zostaje przegrupowana dywizja pancerno-spadochronowa Hermann Göring. I tutaj dla tych, którzy nie wiedzą, bo nagle się okazuje, że jest jakaś dywizja, która łączy w sobie spadochrony i wojska pancerne. Jak to się stało? Jak, jak te czołgi na spadochronach mają zrzucać, nie? Otóż <laughs> zaczęło się od tego, że Hermann Göring, który był dowódcą wojsk lotniczych, chciał mieć swoją dywi-, dywizję.
To Göring wymyślił.
Jako taki po prostu jakby jego wybujałe ego kazało mu mieć własną taką gwardię. Nie? No i na początku zbudował tą, tą dywizję w oparciu o spadochroniarzy, po czym okazało się, że dywizja bez czołgów to właściwie, wiecie, jakby no niestety ona nic sama nie zrobi, więc dokoptował do tego jakby oddziały pancerne i w ten sposób powstała dywizja pancerno-spadochronowa Hermann Göring, ale uwaga, ci żołnierze, będąc w czołgach, nadal nosili mundury lotnicze. <laughs> Więc to jest zabawne, że nawet na, tutaj na polu walki chłopaki z wykrywaczami znajdowali klamry od pasów z gapą lotniczą właśnie, wiecie, czołgistów, którzy służyli w czołgach, znaczy tych, y, y, lotników, którzy służyli w czołgach. Nie?
Jedźmy dalej. Tak jak powiedziałem wam, na początku ta gwardia, ósma, ósma, ósma Armia Gwardii i te korpusy szły bardzo dynamicznie do przodu, bo nie napotykały żadnych wojsk, które były w stanie ich zatrzymać. Później ta, te role się odwróciły właściwie, dlatego że to ich natarcie załamało się poprzez przybycie dodatkowych wojsk niemieckich i one zaczęły spychać się. No i oczywiście, jak to jest zawsze, ta, ta obrona jest na konkretnych rubieżach, więc ona, ta, te rubieże się zmieniały właściwie. Czyli jak przełamano jedną, to zazwyczaj e, druga linia obrony próbowała zatrzymać, bo tą e, obronę w ogóle jakby w, według doktryny wojennej urzutowuje się co najmniej w dwóch rzutach, czyli pierwszy rzut to jest ten, który odbiera główne, e, główne, główne natarcie na siebie, natomiast za nim e, czekają wojska, które nie są w styku z nieprzyjacielem, ale na wypadek, gdyby pierwsza linia po prostu została przełamana, to ci drudzy przyjmują na siebie tą, tą siłę całego, całego natarcia. No i tutaj mamy fragment, który pokazuje to miejsce, właściwie ta, szeroki obrazek, gdzie my jesteśmy, czyli... A, jeszcze wróćmy na chwilę, dlaczego Czujkow zdecydował, że ten przyczółek będzie tu? Otóż te, to miejsce ma bardzo ważne, yy, ma ważną jedną cechę, mianowicie jest ograniczone od północy rzeką Radomką, a w, w, z rzeką Pilicą, a od południa rzeką Radomką. W związku z czym ten przyczółek, który się powiększa, ma od razu naturalne linie obrony po swoich flankach, więc oni wchodzą jak najgłębiej, jednocześnie budując obronę relatywnie lekką, ale w oparciu właśnie o te przeszkody terenowe. Nie? Dobrze, dochodzimy tutaj do miejsca, gdzie, gdzie my jesteśmy. Studzianki znajdują się tutaj. No i tak, ósmego dziewiątego sierpnia tysiąc dziewięćset czterdziestego czwartego roku to jest moment, w którym te wojska radzieckie wycofują się i okazuje się, że tak naprawdę jest realne ryzyko, że dywizja pancerna spadochronowa Hermann Göring, która dołączyła do dziewiętnastej czterdziestej piątej, dojdzie do rzeki Wisły, zawinie wzdłuż rzeki przez, przez drogę, która tu się znajduje, odetnie wojska na przyczółku i je zniszczy. W związku z powyższym brakuje im wojsk pancernych i z pierwszej Armii Gwardii jednostka pierwsza, Warszaw, pierwsza brygada imienia bohaterów Westerplatte zostaje niejako oddelegowana do ósmej Armii Gwardii i wchodzi w, pod, pod dowodzenie właśnie czwartego Korpusu, czyli generała Głazunowa. I on oczywiście, wyznaczone jest miejsce przeprawy i wyznaczony jest termin tej przeprawy. Ja o przeprawie właściwie mówiłem już wiele razy, nie będę się rozwodził, bo to nie jest jakby tematem dzisiejszego wykładu, natomiast właściwie przez trzy dni czołgi polskie są regularnie przesyłane na drugi brzeg rzeki, przy czym Jest powiedziane, że czołgi mają walczyć w, jakby w dużych zgrupowaniach. One wtedy mają siłę, jeśli jednocześnie naciera dużo czołgów. Natomiast tutaj jest tak krytyczna sytuacja, że właściwie to, co przeszło tylko na przeprawę, to od razu jest pchane na pole walki, dlatego że już doszło do przełamania linii obrony, a drugiej tej linii nie ma. Nie? W związku z powyższym, jak Niemcy się zorientują, że nie ma drugiej linii obrony, to będą napierać w ogóle do przodu i, i to odcięcie przyczółka przyjdzie im łatwiej. I teraz schodzimy już jakby do zupełnie wąskiego obrazka, o którym, w którym się dzieje bitwa pod Studziankami. Musicie wiedzieć, że bitwa pod Studziankami to jest tak naprawdę nie tylko Studzianki, ale właściwie taka duża przestrzeń, która jest pomiędzy Chodkowem, drogą na Reczywół, tu był zerwany most wówczas, Wygodą, Basinowem, Celinowem i Łękawicą. Właściwie cały obszar to jest bitwa pod Studziankami. Łącznie z tym, że tu się dzieje na przykład w Chodkowie bardzo dużo, ale to i tak jest bitwa pod Studziankami. E, I teraz co robią Niemcy? Niemcy, słuchajcie, jakby oni nie są, nie są głupi, nie są tak jak na filmach naszych, wiecie, wojennych, że Niemcy strzelają z biodra, nie trafiają i zawsze giną, zawsze dobrze wygrywają. Są, wiecie, jakby nie, mają dobrych strategów i potrafią ocenić sytuację, potrafią tak naprawdę skalkulować to, bo oni pozyskują informacje z pola walki i na podstawie właściwie statystyki i liczenia wiedzą, czy mają moc ofensywną, czy przełamią przeciwnika, czy nie przełamią, czy przechodzimy do obrony, czy napieramy do przodu. To, co oni zrobili, to jest mapa z y, książki Przemalowskiego. Natomiast ta mapa pomija jedną bardzo ważną drogę. Drogę, która zaczyna się mniej więcej tutaj i dochodzi do Gajówki Ostrzyn. Ona idzie tak po skosie. I ta droga pomogła dywizji Hermann Göring właściwie wbić się w ugrupowanie i osiągnąć to miejsce. W pierwszej kolejności jednak zajęli to miejsce z krzyżem, czyli wbili się, tutaj zrobili taki przyczół, właściwie wbili się w ugrupowanie i to miejsce było później dla nich, czyli krzyż, miejsce przy krzyżu, a tutaj znajduje się w tej chwili pomnik, ten pomnik mauzoleum. To jest zresztą przyczyna, dla której stanął w, tej miejscu, w tym miejscu, ponieważ uznano, że to jest ważne miejsce z punktu widzenia bitwy, no i dobrze będzie tam jakby to upamiętnić. Chociaż właściwie to miejsce było bardziej, przynosiło powodzenie Niemcom niż Polakom czy Rosjanom. Stąd właściwie wszystkie natarcia wychodziły w kierunku na Łękawice. Ja pierwotnie myślałem, że jakby badając źródła, że te natarcia szły na cegielnię i szły dalej tutaj, żeby zająć skrzyżowanie w Łękawicy. Dlaczego? Dlatego, że Niemcy mieli to bardzo dobrze skalkulowane. Po pierwsze, tu widzicie bagna. Mhm. I teraz, żeby zablokować cały ten kwartał, to wystarczy kontrolować drogę na Wygodę, Drogę w Łękawicy, bo tu żaden sprzęt nie przejedzie, bo to są bagna. Nie? Następnie trzeba kontrolować oprócz Wygody to miejsce i prze, tą drogą przerzucić jak najwięcej wo-, wojsk na drogę w kierunku Magnuszewa i odcinać ich właśnie na tej drodze. Nie? Więc kontrolując trzy punkty, raz, dwa, trzy, właściwie kontrolujemy cały kwartał, którym y, pierwotnie poruszał się czwarty korpus i jesteśmy w stanie te wojska czwartego korpusu w ogóle zablokować, kontrolując tylko trzy punkty. I co dalej? Później okazało się, bo wyciągnąłem dane z dywizji pancerno-spadochronowej Hermann Göring i okazało się, że oni, cegielnia nie była ich celem właściwie. Oni stąd szli prosto w ten punkt, on jest zresztą zaznaczony na mapie, a następnie na folwark Łękawica, gdzie były, gdzie było stanowisko dowodzenia trzydziestej piątej Dywizji. Więc oni musieli wiedzieć, że to stanowisko tam jest. Poza tym to była górka, z której jakby była widoczność tutaj na cały obszar i rzeczywiście później się okazuje, że ten, że te wszystkie natarcia szły tutaj, dopiero chyba przy drugim natarciu oni zdecydowali się zająć cegielnię i później wyprowadzali stąd natarcia. I teraz jeszcze jedna y, informacja. Y, nie wiem, niektórzy, którzy chodzą na, na wykłady tutaj, pamiętają o Isie dwójce, który został zniszczony dokładnie w tym punkcie. Nie? Ja opowiadałem o nim, że prawdopodobnie działo ze Studzianek w prze, tutaj w prześwicie drogi trafiło go i on się dotoczył na drugą stronę drogi. I to jakby kleiło się i to było bardzo prawdopodobne, gdyby nie to, że w tych zapiskach Hermann Göring doczytałem, że to grupa Bayer, która, Bayer od nazwiska dowódcy, pisane przez Y, która szła z tego punktu z Alaski Powiślańskiej do stanowisk obrony trzydziestej piątej Dywizji tutaj, odnotowała, że zniszczyła Isa. Nie? Więc nie ze Studzianek ktoś go zniszczył, tylko ta grupa, która szła tutaj. Dobrze, przechodzimy, to taki, taka dygresja mała, bo ten, ten I S jakby y, gdzieś już wcześniej opowiadałem o nich, więc chciałem sprostować tą, tą y, informację.